Wy, moi drodzy, możecie zobaczyć, jak Lotus wygląda od spodu.
To jest Lotus Motorsport.
To jest Lotus Motorsport, tak? O, nie, niechaj i tak będzie.
Ale ogólnie monokok aluminiowy, na którym jest położone całe wnętrze z A B S-u, to jakby to jest tutaj go widać.
Widać, nasi tu byli, czerwony silikon.
Nie, to jest Lotus, to jest Lotus.
Rozumiem, czerwony, bo sportowy.
Ten wóz powinien mieć maksymalnie około pięćset newta powinien osiągać i czterysta sześćdziesiąt koni.
Powiedz mi, co jutro robisz?
To co dzisiaj?
A zaprosiłbyś mnie na hamownię? Chciałbym, żeby po pierwsze Kiwi shamował auto. Siemanko, tu Radzio, wy jesteście na kanale radzio Flat Out. Ja jestem przy... Tak, M C gdzieś tam, M C Garage. I ważne słowo, integracja. To mi przyświecało, te słowo mi przyświecało, jak planowałem ten cały nasz zespół na ten rok, ponieważ bardzo mi zależało na tym, żeby wzajemne interesy i sponsorów, no i, no i nasze się przeplatały. No i dzisiaj będzie taki mm, zdecydowanie integracyjny odcinek, bo Maciek z OXIMO y, po wczorajszym wośpie przyjechał dzisiaj do M C Garage, gdzie będziemy pracować nad jego Lotusem. A tych integracji jest sporo, bo Maciek też będzie jeździł na oponach Extreme w Lotusie, y, a już wiem, że pracujemy nad kilkoma ulepszeniami Lotusa mm, w N-Engineering, więc cieszę się. O, więc tyle słowem wstępu. Przecho- przechodzimy do środka. Co tu się dzieje?
Nie, wszyscy zasnęli.
Siema młodzieży. Żółwik. Nagrywam was od razu.
O Jezu. Dzień dobry.
Cześć. <laughs> Cześć ekipa. To co, wkładamy? Robimy pierwszy taki swap M pięćdziesiąt cztery do Lotusa? Tak. Bardzo mi się podoba. Co dzisiaj nabroiliście?
Dzisiaj?
No?
Jeszcze nic, ale zaraz będziemy broić.
Jak to nie? To czekaliście cały dzień?
Czekałem na ciebie.
Wow.
Nie, na razie się ponaprawiało trochę.
Tak.
Nie wiem, mam zauważyć, że się tutaj zrobiło tak...
Czysto? Zawsze było czysto.
Znaczy, nie chcę używać tego słowa, bo właśnie zawsze było czysto, ale dzisiaj jakoś tak wyjątkowo szpitalnie.
Zawsze. Wyjątkowo szpitalnie, no bo jakby były ku temu warunki, tak?
A co to za piec? To lancerowy tam?
Nie, to V osiem M sześćdziesiąt.
A, bo taka na boku myślałem, że...
Nie, nie, nie. Piece od Lancera są półkę niżej.
A, a Lord tam jest? Serce Lorda?
Lord jest.
Jest, dobrze.
I nawet stół specjalny ci tam zaprowadziłem, żebyś mógł go rozkładać.
Bardzo dobrze. Dobrze, co dzisiaj mamy w programie? Bo ja już nagrałem wstęp, wszystko powiedziałem.
Eee, tak?
Tak, że ulepszamy Lotusa, Lotus będzie miał silnik z B M-ki, M pięćdziesiąt cztery będzie...
Dobrze. Usuwamy klapę całkiem?
Czy już wiesz, jak to zrobić?
Tak. Kuba przyjedzie, żeby zrobić ładne spawy?
Możemy.
Nie no, już jest zamówiony.
To co, będziesz dzisiaj gospodarzem odcinka i będziesz opowiadał, co dzisiaj narobiłeś? Już?
Eee, na razie to jeszcze nic. Oprócz tego, że godzinę zdejmowaliśmy podłogę i drugie pół godziny go podnosiliśmy.
No właśnie, bo to jest taki w miarę chyba wyjątkowy moment, bo wy, moi drodzy, możecie zobaczyć, jak Lotus wygląda od spodu. Ja też nigdy jeszcze nie widziałem, bo <laughs> on jest tak niski, że nawet...
Szczególnie w tej, szczególnie w tej części, gdzie nie, gdzie nie ma osłony.
Dobra, to zaczniemy od motorsportowej dykty z Castoramy, która jest...
Co myślisz, Castoramy? To jest Lotus Motorsport.
To jest Lotus Motorsport, tak? Dobrze, nie, niechaj i tak będzie. E, Amelinium tutaj. E, kurczę, sam nie wiem. To, to jest rama już tutaj? Nie. To jest rama, tak, Maćku? To ty może opowiadaj. To jest rama?
Nie, to, jest, to są jeszcze osłony plastikowe. Tutaj jakby od dołu... Mono...
A to?
Tak, to jest, to jest monokok aluminiowy. I to jest jedyne chyba z niego, co widać.
Okej.
Oprócz jeszcze tam troszkę od tyłu widać przez dziury, ale ogólnie monokok aluminiowy, na którym jest położone całe wnętrze z A B S u, to jakby to jest tutaj go widać, a reszta to są odkręcalne elementy.
Widać, nasi tu byli, czerwony silikon.
Nie, to jest Lotus, to jest Lotus.
Rozumiem, czerwony, bo sportowy.
Oglądałem tego trochę na YouTubie.
Czy wszystkie mają taki ładny?
Czerwony to jest lotusowy silikon.
Dobrze, nie, nie, nie będę wchodził w dyskusję. No i tutaj, czyli...
Płyta zdjęta już jest i dyfuzor zdjęty.
To chyba nie tak łatwo go było w ogóle podnieść, tak widzę, bo łapy w dziwnych miejscach.
No podnosisz za hak, tutaj podnosisz za hak i wtedy odkręcasz płytę, opuszczasz ją na glebę i wtedy dopiero masz miejsce na podnośnik.
I przestawiasz łapy wtedy. Mhm. Okej. No to Maćku, to teraz możesz w sumie opowiedzieć, jaki jest problem i w ogóle po co tę pracę tutaj dla Mateusza zleciłeś.
Problemy. Problemy są dwa. Jeden.
W sumie gdzieś tam to się przewijało przez kanał, ale warto powiedzieć po co,
Tak, tak. Tak, no bo jakby z tymi, z tymi modami ten wóz powinien mieć maksymalnie około pięćset newta powinien osiągać i czterysta sześćdziesiąt koni.
jak nazwa wskazuje.
Tak, ale, ale o ile niut e, buduje się wcześniej, e, konie później w obrotach, no to niut jest osiągany, obroty nie. No i jakby jest teza taka, że jest tu przepustnica wydechu, która, em, która nie, nie rusza się e, i jest w pozycji zamkniętej. Więc
Dźwięk na to nie wskazuje.
tak, jest wyjątkowo głośno, tak jakby było cicho, ale być może będzie jeszcze głośniej. No i ta przepustnica w stanie spoczynku zamkniętym pewnie powoduje nam, że on się na górze już męczy.
Okej, czy mamy już jakieś wyroki?
Tak.
No to teraz...
Rozwalona gruszka od podciśnienia.
Okej.
Ale y, Maciek powiedział, że nie bawimy się w sztukaterię, tylko ją po prostu usuwamy przepustnicę i tyle.
Tak?
Tak.
Tak, tam będzie najbardziej systemowo, stabilnie na przyszłość.
Tylko jeszcze, że tak powiem, zdalnie muszę mu zrobić ładne silencery i, i tyle.
W sensie tutaj, takie ten?
Tak.
Okej, no dobra, to mamy. No to nie wiem, to, to ja może też spojrzę w ogóle, co tu się dzieje, bo sam jestem ciekaw.
Kuba to ładnie narysuje.
Co, od czego to są? Aha, to są linki od biegów.
Tak.
To jest dosyć zabawne, bo ten samochód jakoś ma dużo sond lambda, bo już tutaj tak. Kątem oka widziałem dwie. To jest przed katem? Nie, to jest... Yy...
Te dwie już są za...
Poczekaj, czekaj, bo ja muszę sobie popatrzeć.
To jest kat.
Tak, i wtedy wpada... A to dziwne, że one są za katem.
Za katem.
No bo, no nie, no bo są, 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 nie, są dwie za yy, i są dwie przed.
To jest jakoś nie po bożemu.
Tak jakby, tak jakby trochę w normalnym aucie, co nie?
Ja pierdzielę. A to, to, to trochę, trochę bez sensu, nie?
Jak tak...
Bo, bo te dwie sondy wskazują to samo, więc pewnie ta V sześć jak była w, w jakiejś tam Toyocie, z czego to jest, jakieś Camry?
No i...
Yy, nie, no to jest Camry, Lexus, Previa, no.
Tak. No to możliwe, że wydech był poprowadzony dwururką cały czas i dlatego są tak. dwie sondy, a że oni to zaaplikowali tutaj, no to...
Ale jakby tak trochę mogli się pokusić o zrobienie te, tego, wycięcie tego skąpa, co?
No właśnie tak dążę do tego, że mimo, że to jest...
Ale, ale to jest, tak, ale to jest jakby ciągle, ciąg, to jest komp Lotusa bazujący na Toyocie, yy, więc być może nie chciało im się zwyczajnie, bo to programowanie tego kawałka elektroniki, który wygląda jak sterownik szyb Audi z lat osiemdziesiątych.
Ale... A to wiesz, po, po co sobie, po co sobie, po co sobie komplikować życie, tak?
Tak.
Po co sobie komplikować? Lepiej było wstawić dwie tulejki w wydech i skoro były sondy, to
Nie? <laughs> No tak, no szkoda, żeby się marnowały, no. E, tak, no i, i tak dążę do tego, że ten często motorsport, który nam się wydaje taki jest mega, mega, mega profesjonalny, ten zagraniczny, mm, no on...
jakby profesjonalizm kończy się na opływowości i lekkości tego auta.
Tak. Znaczy nie, no pewnie nie na, nie na tym, ale tak dążę do tego, że wydaje nam się, że u sąsiada zawsze ta trawa bardziej zielona, nie? A, a, a się okazuje, że różne rozwiązania są róż, różnie stosowane. To jest śmieszne, bo to jest osłona termiczna na stabilizator. A wiecie, dlaczego ona mogłaby tu być? Po co ona jest? No, dajesz.
No, żeby nie zmieniał grubości.
Dokładnie, bo najprawdopodobniej jak on się rozgrzewa, to zmienia swoją sztywność, tak.
Bo jak zmienia grubość, to zmienia swoją elastyczność. Prosto.
Sztywność, elastyczność. Bardzo dobrze.
Odrobiłem lekcję.
Bardzo dobrze. Misa aluminiowa, to jest śmieszne. Też pierwszy raz widzę. Jakoś dużo korków spustowych.
Tak.
Raz, dwa.
Nie, to nie korki. Tam są, to, to są mocowania przegród.
A co to jest?
Bo to jest akcesoryjna miska, która ma dużo przegród.
A,
I jest większa dużo, yy, większa dużo niż seryjna, żeby tam sobie leżało więcej oleju niż seryjnie.
rzeczywiście. Ale sztosowo.
A to co to jest? To jest jakiś chłodnica oleju?
To jest filterek, filterek do chłodnicy, które, oleju, który idzie do chłodnicy, tak, do skrzyni.
Skrzyni.
Tak, jest pompa do tego.
Wow. Zobaczmy, jak te wahacze wyglądają. No, wahacze to ładne, bym powiedział. Takie wielkoseryjne wyglądają.
No.
No, jest znaczek Lotusa, także to nie może być takie turbo wielkoseryjne, nie?
No, to powiem ci, że przy, jakoś przy tyle bardziej się postara-, postarali niż przy przedzie. Bo tam z przodu są takie, powiedziałbym, akcesoryjne. No dobrze. Jakieś wycieki po Silesii? Nic się nie pojawiło?
No. Już, już nie ma.
Interesującego?
Już nie ma.
A co było?
Już nie mogę, nie wiem, czy mogę mówić.
Może mówić?
Nie no, można mówić, no jakby od, od,
Tu się mówi samą prawdę.
Tutaj jest, y, odkręciło się tak, że palcami było.
odkręciło się odrobinę.
A co to jest w ogóle?
To była podstawa filtra.
Okej, bo tu jest jakiś wymiennik ciepła?
To jest generalnie podstawa filtra, tak?
Okej.
No.
Czyli tu się, tu się olej, tu filtr się wymienia, tak?
Tu jakby się to odkręciło całkiem przy, yy, przy bucie, to generalnie mogłoby być słabo.
Od dołu. Po piecu i po torze, i po całej imprezie.
Tak. I Maciek mówi, weź tam spróbuj to dokręcić, bo chyba się poci. Ja tak wziąłem palcami i o!
<laughs> I poszło.
Tak.
No to dobrze, no. Zawsze możesz tłumaczyć, że masz silne palce.
Ale to... No, powiedzmy.
Eee... Kurczę, tak się zastanawiam, co jeszcze powinniśmy tu powiedzieć. Tutaj jest bak paliwa? Pod tą płytą? Czy on jest z przodu?
Bak paliwa, z tego co mi się wydaje, jest jeszcze za tą blachą, nie?
Okej.
No, on jest jakoś tak...
Ale jest za fotelami.
Tak, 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 ale on jest tam zamknięty, jakoś tak...
Ma to sens.
Łatwo nie da się go wyjąć. Z tego co pamiętam, trzeba rozkleić tutaj trochę Lotusa, żeby bak wyjąć na dół.
Okej. Ma to sens, bo słyszałem od osoby, która ma duże doświadczenie z dziewięćset jedenaście, że bardzo się zmienia prowadzenie auta, jak się zmienia stan paliwa. Że, bo w dziewięćset jedenaście bak jest z przodu, przynajmniej w tych starszych, nie wiem jak
No to, po to
Tak, tak.
jest w nowych.
jest.
Tak.
On z przodu, żeby właśnie dociążyć.
Tak, ale to, to działa jak jest pełny, nie? Jak <laughs> robi się pusty, to auto się robi podsterowne.
Tak samo było z Garbusem.
Tak, tutaj, tu, tu, tutaj jest to
Tak.
<laughs>
zoptymalizowane, ale jakby dzięki temu mamy też więcej procent masy z tyłu w tym aucie nawet niż dziewięćset jedenaście.
Tak.
Mierzyłem.
I to wbrew pozorom to czasem jest dobre, czasem złe. Dobre jest do tego, że ten samochód jest mega atrakcyjny, co myślę, że mogliśmy sprawdzić. O, tu się coś przedziera.
To...
Widzicie?
Patrz. To też się przedziera.
Tak.
Ale to przez to, że ona jest za krótka.
Znaczy w ogóle, to, Maćku, mm, dobra, pierwszy, pierwszy temat to trakcyjny, bo sprawdziliśmy to na Silesii. Dobra, później była linka i teraz yy, wracając znowu do Silesii, to mam wrażenie, że w ogóle zmiany biegu w tym samochodzie są długie, nie? Tak jak zmieniałeś. Że to ten bieg tak, mimo że ten short shifter jest krótki, no to czas zmiany biegu jest długi. Tak sobie dzisiaj...
Da się, da, da się to zrobić szybko, ale jest duże ryzyko, że jakby polegniesz, no.
Tak.
I tak się zastanawiam, czy to między innymi nie jest przez takie sprawki, nie? Że te linki może nie są takie piękne. Że tutaj warto by było może coś podziałać.
Jeśli, jeśli są, jeśli jest, zobacz, tak jak tutaj jest zagięty pancerz, to, to już powoduje opór na linkach.
No. Tak.
I ja wiem, że w systemach linkowych każde takie zagięcie pancerza to yy, jakby pięćdziesiąt procent oporu na linkach.
To ja, ja tak, się pojawię w końcu na tym filmie.
Opór na linkach, gdy jest opór na linkach, przestaje być to precyzyjne, bo musisz dużą siłę w to włożyć.
Tak, ja, ja to wiem jeszcze z czasów B M X-a, bo zawsze jak pancerzy gdzieś się przygiął nawet, to, to już precyzja na hamowaniu.
Tak, tak. Dokładnie.
No.
I jakby można by było... By, by,
Nie no, można by je uwolnić zwyczajnie, tak?
znaczy zwyczajnie to by trzeba było w prosty sposób zdjąć płytę, bo to podejrzewam, że będzie na wierzchu autolinka, nowy pancerz, poprowadzić tak, żeby nie było zagięć i podejrzewam, że połowa oporu, który masz na lewarku, zniknie.
Tak. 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 E, dotykałeś lewarka? Bo moim zdaniem tam jest tak nienaturalnie.
Nie jeszcze, no w ogóle nie, nie umyłem rąk, więc nie wchodziłem do środka.
Rozumiem.
<laughs>
Jak ginekolog.
Ale i, i, tak, i, tak, i tak można by się pokusić o uwolnienie tego, nie?
<laughs> Nikt nie usłyszał.
Tak. Najgorsze jest to zagięcie, widzisz?
No dlatego, no to...
Tak.
Bo ta linka już tutaj stawia mega opór.
Kurczę, to może coś dzisiaj dobrego zrobimy poza głupotami. A ja chyba nagram cały, cały odcinek z jednego ujęcia.
Znaczy pomysł, pomysł, po, pomysł... Maciek już mnie namawia, żeby D S G załatwić, ale...
Nie, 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 D S G nie załatwiamy, bo to się skończy tak, że ten samochód wyjedzie w grudniu.
<laughs> Maciek powiedział, że... Bo ja mówię, jak załatwisz, że Marcin robił gdzie indziej auta, to ja znajdę dla ciebie czas. I powiedział, że nie ma problemu.
No, ja, ja już mówiłem, że już zacząłem załatwiać.
<laughs>
Tu się za dużo dzieje, to trzeba przyciąć. Ten film trzeba przyciąć w tym momencie.
Słuchaj, słuchaj, nie, nie moja wina, że się spóźniłeś, a my mieliśmy tyle czasu, żeby pogadać.
Stary, ja się nie spóźniłem, poinformowałem was trzy dni wcześniej, jaki mam plan na dzisiaj.
Pokazać ci wiadomość? O dziesiątej trzydzieści za godzinę wyjdę?
Nie. Dobra, nieważne, kończymy.
Poza tym trzeba pamiętać o tym, żeby w ogóle to wyjąć, trzeba by było, e, nawet jeśli one tak wyjdą, trzeba było tędy wpuścić prowadzenia z jakiegoś drutu, żeby to, to z powrotem trafiło, ale myślę, że bez zdjęcia tej osłony, która jest pod spodem, to jest wykonalne.
Hmm.
Zrobić to... E...
Dobra, poczekaj, weź zobacz, do, do kiedy je widzia-, widać tutaj.
No widać je tutaj dotąd.
Czyli, czyli co, do końca fotela?
No dotąd, do ściany grodziowej.
Bo, bo, bo mi się wydaje, że to jest na tyle blisko, że tam może być tylko przelotka taka.
Poczekaj, zobaczmy. Ściana grodziowa jest tu, tak?
No właśnie, właśnie, właśnie. No.
Czekaj. Podnosimy do góry. Tu nawet nie jest gumka, tylko te takie gąbki, co mam od Igora.
Tak.
Powpychane.
No.
Co?
Coś mi się wydaje, że samochód zostaje.
Autolinka? Działamy? Bo zobacz, co tu się dzieje z tym pancerzem. Tutaj na bak to jest przytarty.
To poczekaj, weź opuść jeszcze samochód, ja wskoczę i poczuję cię ręką, czy tam chrobocze. Opowiadaj raz jeszcze, bo kazałeś mi tu siedzieć i...
Dobrze. Kosz, który trzyma linki, który, yy, przez który idzie, idzie yy, zmiana biegów, jest zamontowany na kątowniku i ten kątownik się wygina, po prostu go skręca, aż jak w momencie, gdy ty zmieniasz biegi, jego skręca. Tam trzeba skasować luz, do tego jest taka tulejka, po której chodzi jedna linka, to też już jest wytarta i po prostu trzeba ją wymienić, dorobić z teflonu. Yy, I na jednej ośce. I jakby najpierw skasować tam wszędzie te luzy i dopiero się zająć linkami, tak?
Okej, no to ja teraz wam pokażę, o co chodzi, bo to jest taki magiczny short shifter, który wygląda, jak to mówią w Stanach, awesome, ale przy ruchu całym na boki, który jest taki, czyli raczej mikro, jest taki luz. I przez to wszystko, no gdzieś tam nam ucieka precyzja. Przy szybkiej zmianie biegów nie mamy pewności, czy w ogóle zapięliśmy właściwy bieg, bo między jeden a trzy to jest, tak jak widzicie, dosyć mało. Więc warto to zrobić. No co, co, co kończysz driftować, jak ja cię zaczynam nagrywać?
No to mam jeździć, tak?
Ma sprawę, co?
No wiem. Jest pomysł, żeby Domino kręcił bączki pod kołem Raptora. Tak, już się nagrywam. Tak, no to może być to.
O to chodzi. Generalnie to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, luz na tej ośce.
No.
Tego tak teraz nie widać, jak ja tym ruszam.
Ode mnie widać, no.
A druga sprawa tutaj.
Tak, widać, widać, no.
Tutaj ta rolka lata.
Suma luzów produkuje duży luz, tak jak to było na ostatnich driftach.
Tak.
<laughs> Jeden luz nie był problemem, dwa luzy też nie, ale cztery już tak.
Generalnie. No i od tego ja bym zaczął.
Okej, okay, ale ten, ten film miał być o dźwięku silnika.
Tak?
No, znaczy w sensie o, o tej klapie. Bo, bo chyba nie powiedzieliśmy, co się wydarzy.
No usuwamy.
Usuwamy.
Tak.
To możesz jeszcze opowiedzieć o niej, bo chyba jej nie pokazałem. Znaczy przed chwilą ją znalazłem, to jest to, tak?
Tak, to jest to.
I tu już zdemontowałeś gruchę.
Nie. Ona się rozwaliła, ona tam jest.
Ona tam... Aha.
Ona tam jest u góry. Tylko po prostu yy, nie, nie działa, no. I jakby cały czas sprężyna zamyka klapę.
Okej, i, i jak... Mhm. I jaki plan mamy na to?
Usuwamy.
Okej, czyli to Super Kuba przychodzi.
Kuba przyjdzie, ja to już mu wszystko wytnę. Wyjmiemy tylko klapkę, zrobimy dwa dekielki, tak żeby kiedyś...
Ja powinienem mieć nierdzewki. Ty masz nierdzewkę tutaj gdzieś?
Ale no tylko Zamykamy to z powrotem tak jak jest.
A, okej, czyli na podstawie tej rurki. Dobra, dobra, dobra.
Zostawiamy tak jak jest. Tylko tyle, że musimy go na chwilę otworzyć, tylko po to, żeby usunąć klapkę ze środka.
No dobra, brzmi dobrze.
Halo?
Siema ziom.
Siema.
Tu Radzio.
No.
Powiedz mi, co jutro robisz?
To co dzisiaj?
A zaprosiłbyś mnie na hamownię?
Mm, o której, co byś chciał, o której byś chciał, co byś chciał?
Dopasuję się, Lotusa schamować.
Jakiego Exige?
Exige E X czterysta sześćdziesiąt i trzeba sprawdzić, czy to rzeczywiście jest czterysta sześćdziesiąt. Czy to tak jak z tą czterysta sześćdziesiąt.
A ile ma tych koni mieć? Eee,
Szybki wóz, jak to mówisz.
to chyba tak, no. Koło południa?
Dobra, bardzo dobrze.
No.
No to mamy to. Wszystko u ciebie w porządku?
Nieustające pasmo sukcesów.
A, to <laughs> rozumiem. No dobrze, to mi jutro poopowiadasz.
<laughs> Dobra, dobra, przyjedź, no.
No, trzymaj się.
Pa.
Co tam znalazłeś ciekawego? Jakaś kontrabanda?
Co? Nie wiem, ktoś tu tak. Klapkę założył. Ale po co?
Są jakieś werdykty?
Była tak.
Było tak, jak ją naciągaliśmy.
To było tak. To było tak.
Dobra, bo teraz jest, teraz jest nienaciągnięta.
Sprężyna? Tak.
Tak, to Mateusz ma dzisiaj bojowe zadanie. Musi usunąć klapę, to co widzieliście w materiale. Więc dzisiejszy odcinek jest dwuodcinkowy, ale dobra, bo wątek ucieka. Tak, Mateusz usuwa klapę. Jutro jesteśmy umówieni na dwunastą do Kiwiego. Chciałbym, żeby po pierwsze Kiwi schamował auto, zobaczył, co tam się dzieje. W drugiej kolejności, jeżeli coś będzie nie tak, no to żeby zajrzał do map i, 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 i sprawdził, dlaczego ten samochód nie robi mocy. Nic się nie pali? Dobrze. Natomiast skoro mamy Lexusa na górze, to, a to jest kanał troszkę związany z zawieszeniem, to warto by było parę rzeczy powiedzieć. Mateusz, pomożesz mi?
Jasne.
Weź tak przytrzymaj. O tym dolnym wahaczu to już wam wspominałem, że fajnie wygląda, natomiast rzeczą, która jest dosyć ciekawa, to jest górny wahacz tutaj, który jest bardzo krótki i taki, taki zestaw wahaczy, czyli ten dosyć długi, ten dosyć krótki, powoduje, że auto ma dosyć mocny camber gain. Dużo razy dosyć, <laughs> ale nie mając konkretnych danych ciężko powiedzieć ile. Chodzi o to, że podczas kompresji zawieszenia te koło idzie bardzo e, mocno w negatyw.
W niektórych samochodach to jest dobrze, w niektórych źle. Na przykład do driftu to jest nie najlepiej, ponieważ źle się zużywają opony. Ale trzeba pamiętać, że skok zawieszenia w tym samochodzie to jest jakieś dziesięć, dziesięć centymetrów, więc no, te zawieszenie nie pracuje tak bardzo mocno jak w zwykłym samochodzie. Więc y, można było sobie pozwolić na takie zastosowanie. Takie zastosowanie też pomaga generować większą y, przyczepność w zakręcie, bo po prostu im mocniej ciśniemy prawe koło, tym one staje w większym negacie, no i wtedy po prostu y, generuje większą przyczepność. Ciekawy jest ten wahacz, który służy do y, ustawiania zbieżności. To jest naprawdę... Co, co to jest? To jest dwanaście milimetrów?
Tutaj?
No?
Dwunastka, no.
Dwunastka. Więc jest śruba rzymska dwanaście milimetrów. Ja wam tylko pokażę, zapamiętajcie ten obrazek. Chodź, przejdziemy do Lorda. Tutaj, tutaj. Nie, jest ok, tylko żebyś zaświecił. Zobaczcie teraz, jak w Lordzie wyglądają wahacze. One są pięćdziesiąt razy grubsze. Więc taka, taka to ciekawostka. O, więc yy, myślę, że na dzisiaj kończymy. Kolejny odcinek myślę, że będzie fajny. O, dziękuję za podświetlenie. Yy, bo hmm, Mateusz ma dużo zadań, a jutro będzie sprawdzenie u Kiwiego tego, co <laughs> Mateusz zrobi. Jak będzie? Nie wiem, to dowiecie się w następnym odcinku, a wiem, że takie odcinki z Kiwim lubicie, więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.